Znaczy tak, inne były założenia w szatni. Wiadomo, może i dzisiejsze warunki i stan boiska też zrobiło swoje, było ciężko. Chcieliśmy od początku grać piłką, natomiast też się spodziewaliśmy, że Oskar na nas usiądzie, że będą walczyć, że nie zostawią nawet centymetra boiska i to było widać od samego początku. To oni, tak szczerze powiedziawszy, nas zdominowali na początku. Mieli groźniejsze sytuacje. Potem my tak pomału, pomału, pomału zaczęliśmy coś tam grać. Wiadomo, kartka to już odmieniła tą grę. W szatni powiedzieliśmy sobie parę słów, no, nie było cicho. I zaczęliśmy grać i robić to, co sobie założyliśmy. To są derby, derby rządzą się swoimi prawami, także mówię, my byliśmy uczuleni na to, mówię, ja już nieraz grałem w derbach, także wiem, jak to jest. Tutaj tabela i umiejętności nie mają znaczenia, także to było wiadomo, że tutaj nikt nie zostawi kawałka boiska. Także no cieszymy się, my się cieszymy ze zwycięstwa. Mówię, to jest wojna, pierwsza bitwa wygrana, jedziemy dalej, następny mecz w środę. Dziękuję bardzo.
Odmienny zespół, graliśmy w dziesiątkę, próbowaliśmy się bronić. Najgorsze jest to, że straciliśmy bramkę, kiedy siły się wyrównały. Bramka przypadkowa i myślę, że ta pierwsza bramka zadecydowała na wyniku najwięcej. Nie, no to było pewne, że derby zawsze rządzą się swoimi prawami, nieważne kto jest na którym miejscu w tabeli, zawsze to jest mecz walki. My nie odstawiliśmy nogi, oni nie odstawili i efektem były kartki i twarda gra. Chyba trochę szczęścia tylko, bo przy odrobinie szczęścia na pewno byśmy tego meczu nie przegrali.
No bardzo fajnie, no. Cieszy, 3 punkty na pewno cieszą, fajnie strzeliłem 2 bramki. Najważniejsze, że wygraliśmy. Ciężki plac, ale 3 punkty jadą do Radomia i to jest najważniejsze. Nie no, spodziewaliśmy się takiego meczu. Plac był ciężki, ślisko, kilka wślizgów i konsekwencją były czerwone kartki. No, dla mnie to wszystkie słuszne, w jedną i w drugą stronę.